Psalm 135 Halelujach! Chwalcie imię Pana, chwalcie słudzy Pana, którzy stoicie w domu Pana, w przedsionkach domu naszego Boga. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest wdzięczny. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba i Izraela na swoją szczególną własność. Wiem, że wielki jest Pan, nasz Pan jest ponad wszystkimi bogami. Wszystko, co pan chce, to czyni na niebie i na ziemi, w morzu i we wszystkich głębinach. On sprawia, że mgły wznoszą się z krańców ziemi. Wywołuje błyskawice i deszcz, wydobywa wiatr ze swoich skarbców. Poraził pierworodnych w Egipcie, od człowieka aż do zwierzęcia. Zesłał znaki i cuda pośród ciebie, Egipcie, na faraona i na wszystkie jego sługi. Pobił wiele narodów i zgładził potężnych królów. Sychona, króla Amorytów, i Oga, króla Baszanu, i wszystkie królestwa Kanaanu. I dał ich ziemię w dziedzictwo, w dziedzictwo Izraelowi, swemu ludowi. Twoje imię, panie, trwa na wieki, twoja pamięć, panie, z pokolenia na pokolenie, bo pan będzie sądzić swój lud i zmiłuje się nad swymi sługami. Bożki pogan to srebro i złoto, dzieło ludzkich rąk. Mają usta, ale nie mówią, mają oczy, ale nie widzą, mają uszy, ale nie słyszą i nie ma oddechów w ich ustach. Podobni są do tych, którzy je robią i wszyscy, którzy w nich pokładają ufność. Domu Izraela, błogosławcie Pana, domu Aarona, błogosławcie Pana, domu Lewiego, błogosławcie Pana. Wy, którzy się boicie Pana, błogosławcie Pana. Niech będzie błogosławiony z Syjonu Pan, który mieszka w Jeruzalem Hallelujah!